Siemanko, z tej strony Kuba B siedemset jedenaście i witam w kolejnym odcinku World of Tanks. Tak jak w, w tamtym odcinku pokazałem wam yy, nowe intro i nowy czołg M siedem, to dzisiaj też z nim zagramy. Patrzcie, patrzcie, ile mi jeszcze brakuje. dwadzieścia sześć tysięcy. Dobra, widzimy się w bitwie. Dobra, witam z powrotem. Teraz tak będę robić, bo chyba nie chcecie patrzeć i czekać, aż się załaduje bitwa, więc od razu jak tu będziemy na mapce, to zacznę nagrywać. Jeśli chcecie jechać do przodu, a niektórzy tego nie wiedzą, i nie naciskać klawisza W, to po prostu nacisnąć dwa razy R. Albo nawet trzy, zależy jak u was jest ustawione. A jeśli do tyłu, to dwa razy F lub raz F, ile chcecie. Widzicie? F, R. Trochę ten... Gdzie ten koleś? Wpycha się sam. Nie, słaby jest. Idę tam na górę. Jestem już porządnym czołgiem. No nie. Wczoraj jak jechałem tym... No to chyba było jeszcze wczoraj. Jak jechałem moim M pięć Stuartem, to jak jechałem sobie na Himmelsdorf standardowej, to po prostu zahaczyłem o taką górkę i jechałem na jednej gąsienicy, na prawej. Jeśli ktoś tak umie, to niech nagra filmik i mi go wyśle. No, trochę długo się pod tą górkę jedzie. A oni nawet jeszcze nie wjechali. Nie zaczęli w ogóle wjeżdżać. Patrzcie, pusto. Nikogo nie ma. Ale czad. To ja się tu na nich zrobię pułapkę. Jak ktoś tu wjedzie, to już jest po nich. Dobra, nie boję się, jak już stracili jednego.
Oż ty mały Alek to jedny.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ty patrzcie, mały Alek to i mnie przebił. To niespotykane.
Trafienie w przedział amunicyjny.
O nie. O nie.
Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
To nie fair.
Dostał, ale na...
Czemu wszyscy mnie akurat w pociski?
Czołg zniszczony!
No, już po mnie. Muszę sobie wykupić ten zestaw naprawczy, bo wszyscy mi w tą głupią amunicję trafiają. Nie. Dobra, to pojedziemy sobie moim E siedemdziesiąt pięć. Proszę, wtrafmy na kogoś słynniejszego. Nie dziesiątki. Dobra, dobra, witam w bitwie. Yy, na razie, jak widzicie, jestem na samej górze. Trafiła nam super bitwę. Więc pojedziemy sobie tam. Nasza plansza to Zatoka Rybacka. Jedziemy. Ciekawe, ile tak jeszcze będę jechać. Może zaśpiewam piosenkę. Jedzie pociąg z daleka. Chociaż nie jest tak daleka. Patrzcie, jaki chytry. Ledwo się zaczęła bitwa, a on pierwszy był. Ciekawe, czy też pierwszy zniszczony. Dobra, nie chce mi się na takiego słabego polować. To by było przegięcie, ale... Ty, ty, chodź. I, i, i ty, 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 ty też. Co z was za chłopy? Dwa babo chłopy. I czekamy. O ty, patrzcie, jaki sprytny. Skąd mnie zauważył? Pewnie jakieś mody mają. Ja mam zezwolony mod, a oni mają już niezezwolony. Też tak mogę robić. Znajdę kogoś, ktoś mnie nie zauważy, go dorwę. A pomocy, jestem tu sam.
Weszło jak w masło.
Ale dostał.
Przeciwnik oberwał.
Widzieliście to? Poszedł za siedemset. Wiem, taka jakby dobitka.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Patrzcie!
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Dlatego zawsze się to przydaje. No kurczę, no. Nie wtrafiłem w niego. Postoję sobie tutaj. Ty, ja mam pomysła. Widziałem, jak on się tam wycofywał. Może mnie chce od tyłu wziąć. A też jestem chytry. Zapominajcie o tym. Może go wykminiłem, a może nie. Oto jest pytanie, czy go wykminiłem, czy nie wykminiłem.
Tym go nie pokonamy.
No, patrzcie, on tam jest. Ja sobie spokojnie tędy przyjadę. Nie wtrafił sobie.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
No nie.
To musiał poczuć.
Ja nie będę gorszy. Nie będę gorszy. I to...
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Kurczę, dostał wieżę. A ja mam pomysł. Dobry pomysł?
Dorwaliśmy go.
Dobry pomysł. Wykminiłem go tak w połowie. Bo tak w połowie nie wiedziałem, że on tam będzie. Ale już widziałem, jak tam się wystawiał. Ale mam pomysł. No.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Patrzcie, jak go łatwo było dobić. Może trzeciego teraz będę mieć?
Waru, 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 wa.
Weszło jak w masło.
Waru, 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 wa.
Przeciwnik oberwał.
Waru, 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 wa. Waru, waru, Ua, rua, rua.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy! Straciliśmy gąsienicę. Czołg. Jednego mniej.
Ua, rua, rua, rua. Ua, rua, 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 rua.
Proszę, nie wtraf mnie. A nie, to było działo samobieżne.
Gąsienica naprawiona! Jazda!
Dobra, jedziemy. Proszę, niech... Muszę przetrwać na tych czterdziestu sześciu procentach. Bo to będzie mój wynik stulecia. Może dostanę tego Spartana. Nie pamiętam za co się dostawało Spartana, ale już kilka razy go dostałem.
Chowanego?
No nie. Ta szósteczka myśli, że mi coś zrobi?
Oberwaliśmy z wozu!
A ten miał... O, dawaj go! Dobrze, dobrze.
Dobrze. A jak wrócimy i posprzątać, to po...
Zobaczyć. O!
Jak,
Ustawione na szósteczkę.
jak wrócimy, to się pobawimy w berka.
A czemu nie mogę nikogo zobaczyć?
Ale ja się tutaj w domu z tobą bawię, bo ja śmiesznie biegam.
No nareszcie.
Może się bawić?
No nareszcie. Jeszcze tylko Lora muszę znaleźć. Znaleźć. <laughs>
Co, co zrobiła?
Gdzieś tam leżę. O, tam jestem, dymię się. Kurczę, i to jak się dymię?
Ja nie lubię tutaj wyglądać. Nie. Patrz, to jest niebieski, patrz.
Przynajmniej wieża mi nie odpadła.
Patrz, to nie jest czerwony.
Taki tchórz. Trochę wygląda jak T czterdzieści dziewięć. Patrzę na to, co mają po cztery procent.
To jest tylko w tym, a nie w takim pudełku, tata ma.
Ale zobaczymy, ile to jeszcze potrwa. Pewnie jeszcze chwilę. Brawo. Jak się ustawił. On przeładuje chyba z pięć sekund, siedem. Wiem.
I wzięła zabawkę plastelinę, bo za duża jest ta lalka.
Ten se stoi. A ten szuka go.
Zabawka.
A jedyny pospolity człowiek.
Samej górze.
Szuka kogoś.
Jak mam ją sprzątnąć?
No. Ja, ja też tam wiedziałem, że on będzie.
Jest! Wygrana. Trzech dedniętych. Zobaczymy, może albo przegraliśmy, albo wygraliśmy. Patrzcie, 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 patrzcie. Już jesteśmy na minusie. Ja to wiem. No wiedziałem. Ale patrzcie, ile zarobiliśmy. Doświadczenia. Tu tylko dziesięć tysięcy, może coś nadrobił. A prawie nic nie straciliśmy. Sorka za tą małą przerwę. Zobaczymy. O, wygrana. Zobaczmy, ile zarobił. osiem tysięcy. Czyli podsumowując, straciliśmy tylko tysiaka. Ale zarobiliśmy sporo doświadczenia. Patrzcie. Tu jeszcze tylko dwadzieścia dwa tysiące.
Za dużo mam nogę, pa.
A na tym dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, do zobaczenia w następnym odcinku.